Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym odcinku po... nagram wam dzisiaj film z y, F S dwadzieścia dwa. Y, no, to zaczynamy. Kariera, puste miejsce. Dziwne trochę tutaj, kiedyś było inaczej. Y, łatwy, Elm Creek, kontynuuj. Tak wam powiem, wcześniej trochę sobie pograłem, ale nie wiem. Po prostu pograłem sobie, fajna gra. No, no bardzo fajna. Yy, fajn, fajna, bo trochę tak, powiem wam tak, grafiki się strasznie zmieniły. <clears throat> No. Teraz w ogóle mamy inne maszyny na start na tej mapie. To jest w ogóle moim zdaniem najlepsza mapa do grania. Jeszcze modów żadnych nie pobierałem, bo <clears throat> przepraszam was, ale jestem trochę chory. Żadnych modów jeszcze nie pobierałem. Bo, bo po co? Trochę sobie pogram w oryginale. No i cyk dziewięćdziesiąt pięć i start. Uwaga, a jeszcze postać. Yy, to co, to może teraz będę takim... To teraz może, może sobie będę... Yy, takim... Po, zrobię sobie włosy podobne do mnie. Trochę chociaż. Brudkę. <clears throat> Zrobię, dam se, bo kto bogatemu zabroni. Kolor, kolor. Taki o. Jest ładny. Wąsik. A kto bogatemu zabroni wąsa mieć? No i teraz tak. Co by się tutaj ubrać? Mm. Nie. W takiego gościa. <clears throat> I teraz tak. Standardowo gumowce. Mm. Czapka jaka. Taka o może. Albo <clears throat> bez czapki. Rękawiczki. Tam sobie może takie. Takie o może by były. <clears throat> I takie okulary. Nie no, chyba może być gościu. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba.
No, potwierdź. Teraz tak. Patrzcie, powiedzcie mi, czy, te, czy ta pszenica nie jest ładna? I, te, i to tutaj wszystko. Przecież widać, że to jest w ogóle inaczej, inne ten. <clears throat> Inna gra. No, to tak. Podpinamy header, header, jak zwał, tak zwał. Mm. I tak. I wjeżdżamy na pole. Pszenica, ładna pszenica. Tak wam powiem, zauważyłem, że <clears throat> dopiero co zauważyłem. Powiem, że dopiero co nie, któryś tam raz już gram, zauważyłem, że jest inna animacja tego, ścinania zboża. A słyszałem, że po talerzówce jest inna tekstura, a po kultywatoru jest inna. Jeszcze nie sprawdzałem, bo nigdy jeszcze nie talerzowałem, to może kup kupię sobie w tym odcinku talerzówkę i zatalerzuję te pola. Słyszałem, że po zatalerzowanym polu <clears throat> szybciej rośnie ziele. No. To tak. To zaraz. No. To tak. To tak, to dzisiaj raczej i nie, i zobaczyłem kogoś na filmie, jak, jak sobie grałem, yy, że tutaj było. A nie, to teraz jest inny plakat. <clears throat> Bo kiedyś było jakieś lampy, lampy na y, polski po prostu plakat był. No. Yy, to tak. To lecimy dalej. Z tym. Hmm. Hmm. Nie no, powiem wam tak. Gra fajna. Wiem, że już to pewnie któryś raz mówię, ale <clears throat> jak pierwszy raz to odpaliłem, to powiem tak, zdziwiłem się, że po prostu się zdziwiłem bardzo. Yy, no. Może tak postaram się trzydzieści minut nagrać tego odcinka. Hmm. Dobrze. No. <clears throat> Posłuchajcie może, nie wiem, czy będzie słychać, posłuchajcie sobie tego odgłosu silnika, czekajcie, trochę podgłośnie. Tak. O, nie wiem, czy wam mówiłem, ale jest też yy, wzrost sezonowy, czyli yy, mod season, jak to było w tym, w na przykład w, in, w starszych modelach gry. No wiecie, o co chodzi. Już nie będę się wymawiał, bo od razu pewnie dostanę hejt. Yy, tak, gdzie to jest? Gdzie to jest? Yy, nie mam tego. Ale gdzie to było? Ogół... Głośność pojazdu. O nie, to nie. Yy. Yy, o to, dobra. Zużycie paliwa niskie, dobra, to tutaj yy, kamera. Yy. Yy. Kierownicą, czułość, sterowanie, zmiana kier. Dobra. <clears throat> O, jest głośność. Głośność pojazdu i głośność otoczenia. Nie, może trochę lepiej będzie słychać ten kombajn. Hmm. To tak. To kosimy dalej. No, to tak. No. No, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę. No, żeby i udostępnijcie swoim znajomym yy, mój kanał i, i powiedzcie im, żeby mi zostawili suba, bo yy, bo po prostu mam słabe zasięgi, o to chodzi, wiecie. Że mam po prostu mało subskrypcji, żeby mnie zasubskrybowali. Zbliżamy się powoli do czterdziestu subskrypcji.
Tak. Może pan kojarzycie kogoś takiego, może kojarzycie tego, y, te, tego Karola, co wcześniej z nim nagrywałem, na przykład y, y, na przykład jeden odcinek chcieli mi zabrać T dwadzieścia pięć, y, albo y, Siewy na usługi część pierwsza, Siewy na usługi część druga, y, i ten, i, no, i właśnie ten, co miał Zetora, to on, to, to jest on, jak gdyby ktoś nie kojarzył. Yy, starsi widzowie raczej kojarzą, ale dobra. Yy, to on ma podobno powrócić do nagrywania. Z czego ja się cieszę, bo w końcu stary duet powraca. I pozdrawiam cię, Karol. A, i pamiętajcie też, żebyście zadawali pytania w komentarzach, napiszcie hashtag pytanie i, i potem piszcie pytanie. I, a potem y, wezmę sobie, y, po prostu będę was czytał na następnym odcinku wasze pytania. I postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jak, jak nie będę czegoś wiedział, albo jak będą jakieś pytania, które nie będę chciał odpowiadać, to na nie nie odpowiem. Proste, logiczne. Zaraz sobie kupię prasę i to zaraz wszystko będzie sprasowane. I gitara. Yy, no. To tak. Yy, szczerze powiem, nie wiem po co w tym, nie wiem po co tutaj dają wózek na header, przecież ja i tak i tak tutaj mam pola i tak i tak ja go zawsze sprzedaję. Propos sprzedawania. No właśnie. Zaraz odpalam Maseja. Podjeżdżam. I cyk, i rura. Otwórz się. No i teraz tak, gdzie jest? Tu jest Masej i teraz tak.
Posłuchajcie sobie tylko tego teraz Messeja. Zaraz tylko wyjadę i trochę lepiej go będziecie słyszeć. No. To tak. Tylko sobie go teraz posłuchajcie. Czy on nie brzmi ładnie? Napiszcie tak, napiszcie tak czy nie. Mm, tak, cyk. No. To tak. I teraz tak, zgaszę go. I teraz tak. Yy, może zakultywatoruję teraz to pole, albo nie, puszczę po prostu pracownika, żeby zakultywatorował. Mm. I cyk, odpalony. To nie, nie ten, ten. Nawet. No. To tak. Nie no, ładnie wygląda zakultywatorowane pole. Mieli dodać gle... To znaczy... Nie jest. Yy... Nie wiem, dobra, już nieważne, bo... Bo co się będę wysłał, jak się nie znam. Tak. Zobaczymy, czy w końcu, bo szczerze coś wam powiem. Ja nie wiem, kto to zaprogramował, bo podobno w kwiecień się sieje pszenicę. Tak? Chyba tak. A w kwiecień w tej grze się sieje, już wam mówię co. Yy, owies, jak dobrze pamiętam. Yy, sierpień to nie miesiąc, w którym można yy, posać ten owoc. Od kiedy zboże to jest, to jest owoc? Mam jeszcze takie pytanie. Od kiedy? Od kiedy? Pszenica to jest owoc? Dobra. Nieważne. Dlatego ja zawsze sobie wyłączam yy, Sezonowy wzrost. Gdzie to tylko było? I tak niby jest tam teraz sierpień, ale teraz to można siać. Także tak, tutaj też puszczę pracownika. Koszuli jakiegoś starszego pana. No. I teraz tak. Odpal. Mm, to tak, to teraz trzeba kupić talerzówkę. To i teraz tak, talerzówka. Brony talerzowe. A? Tylko teraz o bronach talerzowych. Tak, o Jezu, jakie duże brony. Ile to ma? dwanaście przecinek pięć metra. Ile waży? siedemnaście ton. Ich pogrzało. Dwie tony? Yy, cztery metry. Może być. Ile wymaga? sto czterdzieści koni. A idź pan mnie stąd. sto dwadzieścia koni. Idź pan mnie stąd, ja to kupuję. sto dwadzieścia koni. Ta. sto dwadzieścia koni. Jak, jak to będę ciągał traktorem, który ma sto koni? sto koni. Rejestracja. Yy, rejestracja, jak by dać? Wiem. pięćdziesiąt i ty. Yy, przodu, z przodu i z tyłu. Okej. Teraz tak. Kup. Teraz tak. O. I to ja moim zdaniem, to jest moim zdaniem najlepszy traktor w tej grze. Pod względem dźwięku. On zresztą do wszystkiego się nadaje. Ma tyle, ma sto koni, na jego yy, wielkość to jest sporo. I posłuchajcie teraz sobie go. Tylko jeszcze wam tak przerwę, yy, yy, puszczę wam, żebyście sobie słuchali aż do samego gospodarstwa.
Dobra, to tak, to nie wiem, widzowie, napiszcie, jak oceniacie też tą grę. I napiszcie w komentarzach też, yy, przypnę wam wtedy serduszko hashtag nowa. Yy, to w, yy, nowa albo napiszcie po prostu hashtag nowa. Teraz tak. Ty, no ładna tekstura po talerzowaniu, chłopie. Widać, że coś tam wystaje z tego. Dobra, słomi. Słomi już tam trochę przy ten przerzucę, będzie nawóz. Chyba. Ja tam się, ja tam się znam. No i tak, może tak. Yy, zróbmy tak. Wy. Yy, jeszcze zresztą ugadamy się, bo mam w planach do zrobienia daily, ale kiedy? Jeszcze nie wiem. Yy, jeszcze pomyślę, bo może... Ale wiem, ale wiem, że pewnie w wakacje może przez jakiś czas będzie. Postaram się przynajmniej. Nie mówię, że będzie, ale może będzie. Yy, no. Nie wiem, wbijcie może tak ze dwadzieścia łapek w górę, yy, to też to po prostu wchodzi, wlatuje nowy odcinek z farminga dwudziestki dwójki. A tak to będą wlatywać same z dziewiętnastki. Jak nie chcecie, żebym nagrywał z dwudziestki dwójki, to nie musicie dawać łapek w górę. Jak ty jeździsz? No. <clears throat> Nie no, żartuję sobie. Yy, co, nie no, wbijcie co najmniej pięć łapek w górę, jak będzie, to, to będę nagrywał z dwudziestki dwójki.
No, jeszcze tak. Yy, z, z dziewięć minut nagram i będzie dobrze. Dobra, ostatni przejazd zrobię i trochę wam pokażę yy, cał, całą, całą mapę po prostu z, te, yy, z tableta. No. Dobra, to to jest ostatni przejazd i teraz wam pokażę mapę z, ma z lotu ptaka, to znaczy nie z lotu ptaka, tylko wiecie, o co chodzi. To tak. To zobaczmy sobie na mapę. Yy, tak zauważyłem, że dla mnie to jest fajne, bo teraz tak, można... Yy, zauważyłem, że można pracownika powiedzmy ze sklepu może przyjechać na gospodarstwo i po prostu moim zdaniem to jest fajne. Fajny mod. To znaczy fajny, fajny dodatek w grze. Nie no, ale powiem wam tak, mapa nie jest w ogóle taka, taka mała. O, tutaj są najmniejsze poletka, widzę. Ja zazwyczaj kupowałem te sobie pola. Właśnie, podobno też tutaj są... O, ludzie też podobno mogą przychodzić tutaj, podobno są jakieś zwierzęta. Kiedyś spotkałem, wcześniej spotkałem z, z dziesięć saren. Ale tak to jeszcze nie widziałem. O, i jeszcze kamienie można zbierać. No. No to gdzie te sarny? Kurde. Kurde bolek. Albo w następnym odcinku wam pokażę, jak wbijecie co najmniej pięć łapek w górę. To wam pokażę.
No. To tak. To tym może pięknym, może brzydkim akcentem żegnam was. Także trzymajcie się. Następnego odcinka, cześć. Pamiętajcie o łapce w górę, y, subskrypcji na kanale, y, bo jak będzie pięć łapek w górę, co najmniej pięć łapek w górę, to wlatuje nowy, nowy odcinek z F S dwadzieścia dwa. Trzymajcie się.